Hej, ja jestem Agata i dzisiaj mam dla Was coś wyjątkowego. Wspólnie przetestujemy sobie nowości od Stars from the Stars. Także jeśli lubicie chłodne odcienie albo efekt świeżej i promiennej skóry, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. Ale zanim przejdziemy do testu nowości, to przygotuję sobie bazę, którą już dobrze znam i użyję mojego ulubionego podkładu. Najpierw rozprowadzam podkład pędzlem, a następnie doklepuję go gąbeczką. I wiem, że teraz wygląda to dosyć jasno, ale nie martwcie się, zaraz wjadą nowości, które sprawią, że wszystko się wyrówna. Teraz dołożę odrobinę korektora. Bazę z podkładu i korektora mam już gotową, także teraz odrobina olejku na usta, żeby w trakcie makijażu one się już odżywiały i trochę nawilżyły. Odrobina pudru do utrwalenia całego makijażu. No dobrze, więc wreszcie przechodzimy do tego wyczekiwanego testu i najpierw zaczniemy sobie od tych nowości. No zobaczcie tylko, jak to wygląda. Linia MOONKISSED poszerzyła się o dwa wypiekane bronzery w dwóch odcieniach, chłodniejszym do konturowania oraz cieplejszym do ocieplania twarzy. Mają beztalkową, nieziemsko jedwabistą formułę, idealnie wtapiającą się w skórę, gwarantującą łatwe blendowanie. Zacznę od tego chłodniejszego. Widzę, że dosyć sporo się go nabiera, także odcisnę delikatnie. Widzę, że jest taki delikatnie satynowy i pięknie wtapia się w cerę. W ogóle zobaczcie, jak szybko się z nim pracuje. Dodam też odrobinę na linię żuchwy. Dodatkowo jest to formuła beztalkowa, także myślę, że na pewno znajdzie swoich zwolenników. Już tą jedyneczką uzyskałam naprawdę bardzo ładny efekt, ale żeby też przetestować tą dwójeczkę, to odrobinę dodam właśnie na czoło, żeby tak dodać subtelnej opalenizny. I nałożę go takim większym, puchatym pędzelkiem, dosłownie omiatając całą twarz, żeby tak wszystko wyglądało delikatnie i subtelnie. No zobaczcie tylko, przepięknie się to wszystko ze sobą scaliło. Naprawdę jestem w szoku. Bardzo przyjemne produkty, bardzo przyjemna formuła. No, jestem zachwycona. Ale to nie wszystko z nowości, bo linia MOONKISSED poszerzyła się też o dwa nowe odcienie róży i powiem Wam, że no, wyglądają one obłędnie. Jeszcze te tłoczenia po prostu dają im taki wysokopółkowy vibe. Ten ciemniejszy odcień to idealnie się wkomponował w moją bluzkę i to wcale nie przypadek, <laughs> ale użyję sobie ich obu. Najpierw zacznę od tego jaśniejszego i nałożę sobie go takim mniejszym, puchatym pędzelkiem.
Wow, zobaczcie tylko, jaki świeży efekt uzyskałam właśnie tym różem. Dał on takie satynowe wykończenie, które bardzo lubię w różach. Naprawdę, no nie mogę się tutaj napatrzeć na ten policzek, bo wygląda to naprawdę bardzo świeżo. I chyba, żeby zrobić taki równomierny test i dać szansę też temu różowi, to nałożę go właśnie na drugi policzek i zobaczymy sobie, jaka jest różnica. I nałożę sobie go takim samym pędzelkiem, tylko troszkę mniejszym. No ten odcień jest zdecydowanie taki chłodniejszy, ale też daje mi naprawdę taki fajny vibe takiego zmarzniętego policzka. Uważam, że to bardzo uroczo wygląda. No naprawdę taki jest wiśniowy. I tak samo jak w przypadku tego pierwszego odcienia widzę, że ten efekt jest satynowy i to uważam robi naprawdę robotę, bo przepięknie wygląda tak świeżo i naturalnie na policzku. I chyba już tak to zostawię, nie będę dokładać więcej tego różu, bo już sam ten efekt jest naprawdę, uważam, bardzo ładny i subtelny, także wystarczy. No może jeszcze troszeczkę na nos, żeby to się wszystko ze sobą fajnie scaliło. Czas chyba na największą gwiazdę tych nowości. Jeśli tak jak ja pokochałyście tą paletkę Nude Star, to tutaj mam dla Was hita, bo słuchajcie, powstała jej młodsza siostra w bardziej chłodnej i takiej, myślę, delikatnie wpadającej w różowe tony e, paletka. Paleta dziewięciu doskonałej jakości cieni w chłodnej kolorystyce nude. Zamknięta w pięknej kasetce z lusterkiem nadającej kosmetykowi wysokopółkowy vibe. Skomponowana z kremowych matów oraz błysków o różnych wykończeniach. Pozwala na stworzenie każdego makijażu po chłodnej stronie galaktyki nude. A że już nie mogę się doczekać, aż przetestuję ją na oczach, to zapraszam Was bliżej. Zaczynam od najjaśniejszego beżu i nim sobie tutaj odcinam łuk brwiowy. Ten jasny beż jest taki półtransparentny i ja właśnie bardzo lubię tego typu maty, bo nie zostawiają mi później tutaj takiego zbyt jasnego odcięcia. Także to bardzo duży plus, bo dzięki temu właśnie można sobie tutaj ładnie wszystko później wyblendować. Zaznaczam załamanie kolejnym cieniem, tym razem takim pośrednim, wpadającym w dosyć różowe tony. Nabrałam go na pędzelek tak dosyć bezpiecznie, dosyć mocno otrzepałam też przed dołożeniem na oko, żeby sprawdzić, jaka jest pigmentacja, ale już widzę, że to są cienie, którymi naprawdę nie zrobicie sobie krzywdy. Dokładam go nieco więcej, tworząc już takie wstępne konturowanie oka. I sięgam po najciemniejszy odcień z paletki i nim sobie tutaj zaznaczam zewnętrzny kącik. Chciałabym uzyskać efekt takiego dosyć delikatnego makijażu, ale jednak podkreślającego to oko, takiego trochę romantycznego vibe'u.
I teraz takim bardziej puchatym pędzelkiem blenduję sobie granice. Środkowym cieniem zaznaczam też dolną powiekę. I dokładam jeszcze delikatnie w zewnętrzny kącik tego najciemniejszego cienia. No i taką bazę mam już przygotowaną, czas na błyski. Takim języczkowym pędzelkiem postaram się nałożyć na jak największą część wewnętrznego kącika. On jest taki bardzo plastelinowy i myślę, że on w ogóle chyba najlepiej będzie wyglądał nałożony palcem. O, zdecydowanie. Zobaczcie tylko na ten błysk. Ta jego plastelinowa konsystencja sprawia, że on wygląda wręcz jak foliowy cień. Żeby sprawdzić, czy inne błyski radzą sobie równie dobrze, nałożę je tutaj jeszcze w ten wewnętrzny kącik. I tak to się prezentuje na tym oku. Teraz czas to wszystko powtórzyć na drugim. Oczy mam już skończone, jeśli chodzi o cienie. Zostało mi tylko wytuszowanie. No powiem Wam, że ten foliowy cień po prostu tak tutaj robi robotę na powiece, że nie mogę przestać patrzeć w podgląd, bo naprawdę no, wygląda to obłędnie. Myślę, że ta paletka, tak jak jej siostra, zrobi naprawdę ogromny szał, bo no, jeśli jesteście fankami chłodnych odcieni, to szczególnie Wam polecam, bo naprawdę wygląda to obłędnie. A ja przechodzę już do wytuszowania rzęs. Wytuszowane rzęsy, więc został ostatni etap makijażu, czyli usta. I tutaj też pójdę w chłodne odcienie, także przechodzę do konturówki w takim odcieniu delikatnie chłodnego różu. I żeby dopełnić całości, dodam odrobinę satynowej pomadki w odcieniu zero pięć. I żeby ten błysk na powiece nie był taki osamotniony, to dodam odrobinę błyszczyka na środek ust. No i mamy skończony makijaż. Tak to się prezentuje i słuchajcie, ja powiem Wam szczerze, że jestem naprawdę zachwycona tym, jak to wszystko ładnie ze sobą się połączyło. Te produkty do twarzy, zarówno róże, jak i bronzery, przepięknie się ze sobą połączyły, dały takiego świeżego efektu i to satynowe wykończenie sprawia, że jak cały czas tu patrzę, spoglądam na ten podgląd, to widzę, że ta skóra naprawdę tak świetnie, świeżo wygląda. Odcienie tych różów są też takie bardzo nietypowe, ale jednocześnie mocno w trendach teraz i myślę, że naprawdę nie jedna osoba się w tych odcieniach zakocha. Tak samo w przypadku palety, myślę, że będzie ona naprawdę ogromnym hitem u miłośników chłodnych odcieni. Te błyski na powiece wyglądają po prostu obłędnie, odbijają przepięknie światło i to samo z cieniami matowymi, są one takie dosyć unikalne, bardzo przyjemnie mi się z nimi pracowało. Jestem ciekawa, który produkt Was najbardziej zachwycił, czy są to bronzery, róże, a może paletka.
Koniecznie dajcie znać w komentarzu i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to wiecie co robić. Do zobaczenia.